Witam wszystkich serdecznie na moim kanale eLeR Creative. W niniejszym odcinku serii The Forest będziemy wznosić zabudowania we wnętrzu naszej zimowej twierdzy. Jak widać, wszystko sobie wcześniej przygotowałem. Z wykorzystaniem kamiennych ścieżek wytyczyłem sobie ogólny plan zabudowy. Nie będę docelowo wybudowywał tych kamieni, tylko po wzniesieniu budynków projekty te zostaną usunięte. Może wejdę na górę i pokażę z wysoka, jak to ogólnie wygląda. Jak widać, wyznaczyłem sobie kilka głównych alejek oraz ścieżkę biegnącą mniej więcej po obwodzie placu okalanego przez obronne mury. W ten sposób powstałe prostokąty wewnątrz będą wyznaczać granice działek, na których będę stawiał yy, poszczególne budynki. To tyle, jeśli chodzi o plany, a teraz bierzemy się za budowę. Pierwsza działka składać się będzie z dwóch mniejszych budynków. Jak widać, stawiam właśnie fundament pod jeden z nich. Będzie on zajmować no mniej więcej pięćdziesiąt procent działki. Czas na wznoszenie konstrukcji i monotonne zwożenie materiału. Dodam tylko jeszcze, że zanim w mojej głowie powstał obecny pomysł, zacząłem budować tutaj zupełnie coś innego. Miała to być wielka, monolityczna budowla zajmująca większą część wewnętrznego terenu. Jednakże w miarę wznoszenia kolejnych warstw murów tegoż, tegoż budynku stwierdziłem, że jest to zbyt sztampowe oraz że nie pasuje do przyjętego stylu, jaki przyjąłem podczas wznoszenia murów. Dlatego też szybko to zburzyłem i zacząłem opracowywać nowy plan. Ok. Tymczasem postawiłem projekt fundamentu sąsiedniego budynku tej samej działki. Większość czasu gry, jak widać, poświęciłem na wycinkę i znoszenie drzewa do twierdzy. Po wybudowaniu ścian czas na schody. Ważne jest, aby zajmowały one jak najmniej miejsca na parterze. Były funkcjonalne i dobrze komponowały się z resztą pomieszczenia. Pokażę Wam teraz mój sposób na robienie otworu w stropie bez użycia wycinarki. Jak wspomniałem już wcześniej, każdorazowe użycie tegoż narzędzia bardzo obciąża nasz komputer.
co ostatecznie owocuje coraz to dłuższym wczytywaniem stanu zapisu gry. Mm. W obrębie podnóża schodów stawiam pojedynczy bal w formie słupa. Następnie taki sam bal stawiam w ścianie przy spoczniku. Ważne, żeby był w tej samej linii co pierwszy słup. Następnie wybieram niestandardową podłogę i począwszy od pierwszego słupa wyznaczam kolejne punkty zaczepienia. Ostatecznie w planie musimy utworzyć e, strop w kształcie litery L. Jak widać, czasem są problemy ze znalezieniem kolejnego punktu zaczepienia. Czasem trzeba aż wyjść z budynku, aby złapało kolejny punkt. Aby ściany pierwszego piętra były równe, muszę zastosować pewien myk. Otóż yy, stawiam blisko siebie w narożniku dwa słupy. Najlepiej będzie, jak będą one yy, równo ze ścianami. Po ich wybudowaniu stawiamy na górze mały, trójkątny fragment podłogi. W ten sposób ten yy, narożnik będzie wysokościowo wyrównany z pozostałą częścią stropu. Dzięki temu stawiane w tym miejscu ściany będą równe. Rzecz yy, jasna, stawiamy je w sposób ręcznie, yy, umieszczając ich końce w odpowiednich miejscach, gdyż automatyczne ich postawienie sprawi, że będą dalej krzywe.
Powstałe dziury między ścianami można zasłonić kamiennym murkiem, co też uczyniłem. Dobra. Ścinania drzew ciąg dalszy. Co jest? A, paliwo się w pile skończyło. No cóż, trzeba będzie dokończyć ścinanie toporkiem. A w najbliższej przyszłości urządzić wyprawę po karnistry z benzyną. W międzyczasie powoli zapełniam wnętrza wybudowanych konstrukcji. No dobra, wybieramy się po benzynę. W tym celu skorzystam z mojej zjeżdżalni. W końcu po to ją wybudowałem. Na jej końcu znajduje się jaskinia, gdzie yy, znajduje się piłę łańcuchową. Tam zawsze też pojawiają się nowe karnistry na paliwo. Biorę co trzeba i spierdzielam stąd czym prędzej. Dalej znajduje się wielkie jezioro, gdzie zawsze grasują kanibale. Nie mam zamiaru z nimi zadzierać. Mm, kolejnym budynkiem, jaki powstanie, będzie kościół. A następnie standardowy drewniany dom, gdzie będę mógł nocować i zapisywać grę. Żegnaj, nędzny szałasiku. Czas na wznoszenie nowo postawionych projektów. Rodem z trailera Sons of the Forest wybijam okno ze ściany. Z tym, że u mnie jest z kamienia. <laughs> Kończę budowę drewnianego domku. Osobiście uważam, że minimalna ilość wymaganych kłód jest trochę niesprawiedliwa, bo wynosi tyle samo, co wzniesienie kościoła, a gabarytowo obiekt ten jest dwa razy mniejszy. Myślę, że później warto pomyśleć nad stworzeniem alternatywnego posłania, gdyż rozrzucone gazety i dwie poduszki wyglądają mm, słabo. Zaraz, a co to? Co to jest? Skąd? Gdzie? Ja cię kręcę, no. Skąd się tu wzięli? Moment, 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 moment. Yy.
Muszę się uleczyć. Sobie skraftuję trochę żyćka. Skubańcy, co oni tu robią? Poszedł. Poszedł. Dobra, nie chcecie po dobroci. Idź mi stąd. Dobra. Może wyjdziemy na zewnątrz, cholera, bo nie trafię wszystkich stąd. Dobra, dawaj go. Jest, dobra. I jeszcze ten. Mam cię. No. Skąd się tu wzięli? Pewnie znowu zostawiłem otwarte wrota. Cholera. Wracając do tematu wyposażenia naszego domku, wstawiłem tu siedzisko oraz dodatkową podłogę w celu zamaskowania tych gazet. W połączeniu z wyłożonymi skórami ma to przypominać łóżko prawdziwego zdarzenia. No dobra, kolejna wizyta kanibali. Jak się wysypali z tego drzewa. No dobra, bierzemy ich po kolei. Cholera pudło. Jeszcze raz. Dobra. Gdzie ten jeden tutaj biega? No to nie ten, to ten. A może ten jednak się tak ładnie wystawił. I ostatni. Pięknie. Dobra. Wyczyszczone. Pozbieramy strzały. I jedziemy dalej. No zwoziłem sporo drewna. Myślę, że teraz wystarczy do zakończenia budowy kościoła. Jak widać, budynki z boku są już wzniesione. Myślę, że zabudowa wszystkich obiektów na tym obszarze nie będzie przekraczać wysokości pierwszego piętra.
No i znowu wróg u bram. O, trafiony, ale nie zabity. O, jak pięknie, dziękuję. O, kolejny. A, niestety przebiegł. A to ci pomożemy. Jeszcze dwóch, dobra. Ślicznie. O, daleki cel, trafimy go. Jest. Jak się rozstrzelam, to nawet mi nieźle idzie. Ich zabijanie. Chyba wszyscy. Dobra, pozbierajmy sobie strzały. Naprawimy zaraz pułapki. No i widzimy się, chłopaki, na ognisku. Niestety, ale z uwagi na skąpe zasoby drzewa posłużycie za podpałkę. Ok, na sąsiedniej działce e, skasowałem e, tutaj projekt i zdecydowałem się, że będą tutaj stać e, dwa mniejsze budynki. Tymczasem e, będziemy kończyć ten odcinek. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że się Wam spodobało. Widzimy się niedługo w następnym odcinku. Myślę, że już tutaj wszystko zostanie wykończone. Tymczasem co, żegnam się. Trzymajcie się. Cześć.